Śpisz? Nie śpij, bo ominie Ci największa rewolucja od czasów powstania internetu. Chodź dowiedzieć się, czym są kryptowaluty. Czy kryptowaluty to dobry sposób na zarobki? Kto ją kontroluje? I dlaczego to ostatnio tak popularny temat? Zanim dowiesz się o tym z tego wideo, zostaw suba. Kryptowaluty to rozproszony system księgowy bazujący na kryptografii i przechowujący informacje o stanie posiadania w umownych jednostkach. Mówiąc prościej, kryptowaluta to waluta wirtualna, która jest wymienialna na towary i usługi. Oprócz kupowania możesz je również uzyskać, udostępniając swoją kartę graficzną. Tak więc, dlaczego kryptowaluta jest godna uwagi? Po pierwsze, jest zdecentralizowaną siecią działającą w systemie peer-to-peer. To oznacza, że banki centralne oraz rządy krajów nie biorą udziału w obrocie kryptowalutami. Czyni to szybszą, tańszą i bardziej prywatną alternatywą. Więcej informacji dostaniesz na naszych mediach społecznościowych.